Witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z serii Wjazd na garaż. A dzisiaj udamy się do prawdopodobnie najmłodszego i zarazem najbogatszego polskiego influencera, który ma w swoim garażu auta warte miliony, ale chłopak przy tym wszystkim jest naprawdę normalny, nie zachowuje się jak typowy banan, więc myślę, że wyjdzie z tego fajny materiał. Wy, jeżeli nie subskrybujecie mojego kanału, no to szybciutko ten czerwony przycisk na szary zmieniajcie, bo mamy do pokonania standardowo znów trochę kilometrów, bo nasz gość jest z Małopolski, dlatego nie przedłużam, widzimy się w aucie. Myślę, że fajnym urozmaiceniem podczas trasy będzie, gdy Gienio, właśnie jest z nami Gienek, wybierze pięć osób z komentarzy, ponieważ pod filmem z Wojtkiem Golą udało się uzbierać trzy tysiące polubień, a jeżeli wiecie lub nie, no to jeżeli pod moim filmem jest trzy tysiące polubień, no to pięć stówek trafia do was, jeżeli jest pięć tysięcy polubień, no to tysiąc trafia do was, więc pod tym filmem tak samo, moi drodzy, subskrypcja, łapka w górę i komentarz, a Gieniu, wybieraj zwycięzcę.
Daj no ten komputerek mi tu, kurde.
Wybieraj pięć osób, które zgarną hajs. Jak idzie?
Ładuję, kurwa. Nie mamy zasięgu, także poczekajcie jeszcze chwilę.
A my.
Same atencjusze w tych komentarzach, kur...
Co atencjusze? Miłe po prostu słowa, nie atencjusze. Tylko nie rób bandyckiego numeru, że wybierzesz tylko tych, co mnie obrażają.
Na razie szukam swoich kont w komentarzach.
To, to, ej, tak też nie oszukuj dla widza.
Pojedziemy, wręczymy osobiście stówkę każdemu, tak. Nie ma tu żadnego oszukaństwa.
Nie ma. Co? Jak osobiście?
Nie ma.
Blikiem dostaną, a nie osobiście. Jeszcze byś...
Ja pojadę.
A, to Gienio do was pojedzie.
Po... M osiem pożyczysz się, pojedzie.
Przecież nie masz prawa jazdy.
Nieważne. Jeździć umiem.
Dobra, Gieniu, to ty w komentarzach faktycznie do widzów już od razu im odpisz, a ja ustawiam nawigację do celu.
Za dwieście metrów dojedziesz do Sosnowca. Zjedź tu na bok. Ja wysiadam, dalej jedź sobie sam.
Dzień dobry. Karciochom. O, krótkie ręce. Tata był karłem, to wszystko dlatego. Dobra, dzięki. No co, no nie moja wina. Nie wszyscy się urodzili żyrafami. Ha, halo.
Co pani się śmiała z swojego ojca?
To cofam do niej. Nie ma tak, co ona się z niskorosłych śmieje?
Dawaj ręczny i...
O nie. Zrobiliśmy sobie krótki przystanek w Gliwicach i pewnie teraz spora część z was pomyślała, a pewnie pojechał odwiedzić M G P Garage. Co chyba nie byłoby wcale takim złym pomysłem, jak sądzicie? Możecie dać znać w komentarzach, czy powinienem złożyć tam wizytę i pokazać furki, które się tam znajdują, ale Cel naszej dzisiejszej wizyty jest zgoła inny, albowiem przyjechaliśmy tu odnośnie projektu Pamiętajmy o sportowcach, który powstał z inicjatywy S T S, sponsora reprezentacji Polski. Dlatego może nie będę przedłużał, przenieśmy się od razu na ulicę Przyszłości dwa kreska sześć B i zobaczmy, jak cały event wygląda. Spora liczba osób, Gliwice, osiedle Sośnica. I to właśnie tu trwa prezentacja murala jednego z najbardziej znanych polskich piłkarzy, a mianowicie Włodzimierza Lubańskiego. Nie jest to wprawdzie pierwszy mural, który powstał przy współpracy z firmą S T S, albowiem zaczęli oni od upamiętnienia Kazimierza Górskiego. Jego podobizna zdobi jedno z warszawskich osiedli. Natomiast stworzenie muralu z Włodzimierzem Lubańskim jest pewnego rodzaju formą celebracji pięćdziesiątej rocznicy zdobycia przez polskich reprezentantów złotego medalu olimpijskiego w Monachium, gdzie Lubański strzelił dwa gole. Bohater, którego podobizna widnieje na muralu, jest dość mocno rozchwytywany i z tego co słyszę, ludzie zadają mu takie sensu stricte sportowe pytania. Ja z piłki nożnej to nie jestem najlepszy, znaczy jestem dobry, żeby nie było, soccer kicki, te rzeczy, wiecie, potrafię, ale moje klimaty to auta, więc fajnie byłoby go zapytać, czym tu nas przyjechał i może pokaże nam auto i uda mi się jakieś kilka fajnych ogrywek zrobić. No, we will see, poczekajmy, aż się tłum przerzedzi.
Nie no, pan Włodek jest tak rozrywany, że chyba trzeba żonkę zapytać. To ja idę, tak, tak.
Myślisz? Idziesz? Dobra, to ogarnij wóz. Panuje przeświadczenie, że piłkarze, a tym bardziej ci zasłużeni, jeżdżą fajnymi autami. Czyli dwa szybkie pytania. Czym pan na dzisiaj przyjechał?
I przyjechałem swoim samochodem, S U V-em Mercedesem, którym jeżdżę od, od wielu, wielu lat.
I jak się panu to auto sprawuje?
Dobrze?
Zamieniłby pan na jakieś inne, czy dalej
Ja nie jestem, powiem uczciwie, nie jestem specjalistą <laughs> motoryzacyjnym, jestem specjalistą. Wszystko konsultuję z moim synem, który jest bardziej o, o biegły w tych tematach, natomiast dla mnie to, co najważniejsze w tej chwili, jest wygoda, wygoda, bo to jest troszeczkę podwyższone, podwyższone wejście do samochodu, także z tego samochodu jestem zadowolony.
biegły w tych tematach? Komfort. Ostatnie pytanie. Wymarzony samochód. Czy posiada pan taki?
Nie, nie mam jakichś specjalnych wymogów, co by było marzeniem moim, natomiast oczywiście z tym, co się dzieje w tej chwili, prawda, w świecie, to na pewno następnym moim samochodem będzie samochód elektryczny.
Dziękuję bardzo, zdrowia życzę.
Tak, wszystkiego dobrego.
Wszystkiego dobrego. Trochę się bałem, co wyjdzie z zaproszeniem na ten event, bo nie oszukujmy się, mam troszkę bardziej taki kontrowersyjny content, ale fajnie wyszło. Pan Włodzimierz yy, opowiedział, pokazał mi swój wóz. Wy, jeżeli chcecie zobaczyć mural, to polecam go zobaczyć na żywo, bo robi wra... A, tego słowa nie powiem. No po prostu o wiele fajniej wygląda na żywo, tak jak w przypadku na przykład M osiem. M osiem na zdjęciach, no tak, a na żywo... Jest kocur, jest kocur. Przypominam, że partnerem całej tej imprezy był S T S, zakłady bukmacherskie. A zakłady bukmacherskie są od osiemnastego roku życia. Pamiętajcie, osiemnasty rok życia to się idealnie wkomponowywuje w naszego dzisiejszego gościa, ponieważ on ostatnio skończył właśnie osiemnaście lat.
A fur ma tyle, że to szok. Pakujmy się do auta i widzimy się, moi drodzy, w Krakowie. No i moi drodzy, znajdujemy się na drift stacji. Naszym gościem jest Mazek.
Witam wszystkich.
Chciałem powiedzieć, że jedziemy do Ma Mazeka. Ma to się odmienia?
Maska.
Maska?
Maska.
Maska. Czyli to się odmienia, już teraz wiem, znam na przyszłość. Pewnie go kojarzycie z Instagrama bardziej, bo na YouTubie tak działasz trochę mniej.
Tak, no coś tam z TikToka. <laughs>
Coś tam z TikToka. Chociaż na YouTubie zacząłeś prężnie i od takiej kontrowersyjnej nazwy Zawód Syn.
No dokładnie.
Ten zawód się opłaca? Chyli się?
No wiesz co, opłaca się, opłaca się. Najtrudniejsze jest wydawanie. <laughs>
Cholera, no patrząc po wozie, to chyba się faktycznie opłaca. I gwarantuję wam, że to nie jest jego jedyny samochód. Do tych aut przejdziemy, ale skoro znajdujemy się na drift stacji, to chyba trzeba coś upalić.
Na pewno, koniecznie.
No to może od tego zacznijmy, moi drodzy, od upal...
Najlepiej w parach.
O, dobra. Trochę szkoda, bo podobno ten asfalt strasznie zdziera opony. A jak wiemy, mam tu nowego Michelina cztery S-a. Przypał. No ale chuj, warto, tak? Jak już tyle kilometrów zrobiliśmy, to warto. No to jedziemy. A może ustawmy z tego, z energetyków wieżę dookoła której mamy. Masz energetyki? Mamy mały faka, bo tutaj potentat energetyków na Kraków dopuścił do sytuacji, gdy wszystkie jego napoje się sprzedały. Ale spokojnie ratujemy sytuację, ustawiamy flagę i zrobimy ósemkę. Tak, żeby jakiś tor jazdy sobie wytyczyć, bo no to w kółko to banalnie by było, no to tak nie można, nie? Nie ma dramatu, jeszcze będzie na czym do domu wrócić. O! Ciepło! Jestem idiotą, dotknąłem gorącego. Nie, jest dobrze, tylko faktycznie...
No niestety za kolorowo nie jest, jak u ciebie. <laughs>
O cholera.
O.
Tu już nie ma opony. Daleko mamy garaż?
E, dwa kilometry.
O, to nie ma problemu. No właśnie, jak tak sobie delikatnie popierdalaliśmy, zdradza się pytanie, co z tymi sąsiadami wszystkimi? Czy im to nie przeszkadza?
Przeszkadza.
Ale właśnie jakoś się bardzo wkurwiają, jakieś protesty robią, czy No bo oprócz tego, że sam sobie latasz, to są organizowane normalnie eventy takie.
Znaczy, tak, w piątki, w piątki, co piątek o dwudziestej drugiej <laughs> się tutaj zbierają.
Kurwa samochodów to upierdala. No i co wtedy?
Dokładnie. Co wtedy? No wtedy przyjeżdża policja, stoi tam przy drzewku, ewentualnie tam na wyjeździe z lotniska, no i, i tyle, no nie?
A, i wszystkich łapie.
Bo tu jest oddzielony teren od stacji, od, yy, tak jakby, to jest parking de facto, no nie?
No tak. No ale oni zdarza się tak, że przyjeżdżają i na miejscu, jakby na terenie prywatnym coś robią?
Nie, już nie, już nie.
Już nie.
Czasami tak, bo jeszcze tak jakby yy, myśleli, że to jest całkowicie cała stacja, a to jest po prostu oddzielony teren na mapie, że to jest parking, tam jest stacja.
A, czy jak wjeżdżają, to won za bramę, peda- no ten, do policjanta i klasa.
No, coś takiego.
No dobra, no trochę kij nam wyszedł z tych driftów, bo jest mokro, sucho, a ja wziąłem złe koła zdecydowanie. Dlatego może przejdźmy do pozostałej części garażu tego młodego człowieka, bo ma, jak wcześniej powiedziałem, więcej samochodów niż tylko ten.
Dokładnie. No to żeby nie było, że przyjechaliście i ja yy, z pustymi rękami was przywitałem, to proszę bardzo.
Oj, to to rozumiem. Zapas energoli.
<laughs>
Dziękuję bardzo. Odłożę to na, za chwilę tutaj na ziemię, ponieważ, moi drodzy, znajdujemy się chyba na najgrubszym influencerskim garażu, <laughs> jaki jest dostępny w Polsce. Ponieważ wy tego nie widzicie, ale zobaczycie to zaraz. Adamie, pokaż, co, co widzimy <laughs> na pierwszy rzut oka. Opowiedz, co to jest?
Jest to Huracan, Lamborghini, oczywiście Performante.
No jebać biedę, no.
W Spiderze, tak jak M osiem.
O, tak jak kocham. Cabrio.
<laughs> Cabrio.
I w moim ulubionym ostatnio kolorze, czyli w czarnym macie.
Czarny mat. No, dokładnie to jest satyna w sumie.
No tak, no w sumie M osiem też jest satyną, ale zawsze wszyscy mówią mat, więc już tak się przyzwyczaiłem.
Co, sześćset czterdzieści koni, V dziesięć, wolnosące, dwa tysiące dziewiętnaście.
Który rok? Czyli świeżynka.
Świeżynka.
Nie ma lipy.
Co ja tutaj mogę powiedzieć o nim? No, seryjny samochód, yy, masa karbonu i co?
I to nie takiego zwykłego karbonu. Czy on jest, nie, on jest chyba standardowo dla Performante, ten brudny taki karbon.
Ściskany, no. Tak, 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 tak.
Kierowniku blacharzu, jaki to jest, jaki to jest karbon?
Idź mi. Poliuretonowy.
Ej, robi mnie hurakan, ten żółty hurakan nie robi tak wrażenia jak ten.
Jeszcze jakby był umyty, to już totalnie.
No nie, no to pewnie, ale pogodę mamy taką, jaką mamy, więc nie ma co też przesadzać.
A, to jest używane tak naprawdę, no nie?
Dokładnie. Poza tym też, jak widzieliśmy na niektórych twoich materiałach, pewnie widzowie też widzieli, on jest używany zgodnie z przeznaczeniem, <laughs> czyli go też tyrasz.
Nie stoi. Może co, odpalimy?
Tak, odpalmy. O tak, odpalmy go jeszcze w pomieszczeniu, to na pewno. Ciekawe, czy mikrofon w ogóle zbierze dźwięk.
Jak oceniasz?
No cóż powiedzieć, no. Chodzi, chodzi. Jest wysoko.
Chodzi? Jest wysoko?
Jest wysoko.
Inna liga?
To nie ta liga wuja twoje, weź kurwa, zabierz te swoje B M ki i, i kup coś porządnego w końcu.
Bo cię więcej nie wezmę! Cię więcej nie wezmę!
Coś dla miłośników japońskiej motoryzacji.
Czyli w tym garażu dla wszystkich się coś znajdzie.
Dokładnie.
Już myślałem, że Supra, ale też jest nieźle. Hej, pomogę ci.
Jest to nic innego jak Nissan trzysta siedemdziesiąt Z. Yy, dość nietypowy, ponieważ ma karbonową maskę, jakieś tam zmienione światła, inny troszeczkę body kit. Yy, no i ty wspomniałeś coś, że yy, nie jest to Supra.
No nie jest.
Ale ma coś bardzo szczególnego, które jest pod maską, ale nie...
Czyli spodziewaj się, że pod maską jest dwa J Z z Supry.
Tak, dokładnie, ale nie mam kluczyka, zaraz go przyniosę.
Dobra, to chwilę poczekamy i zaraz odpalimy też dwa J Z. Grubo jest, grubo. Powiem wam szczerze.
Ale patrz, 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 bo kurwa tu blacharz tu powie, że tu jest mało spasowane, kurwa, tu ja bym poprawił troszkę.
Co? O, co jest? Jest? Myślisz?
Tak?
Ale wiesz, to chyba tak jest specjalnie.
Nie.
Bo to jest customowy.
Nie, no powietrze nie może wpadać, kurwa, między drzwi.
Odpalił.
Ale cichutko.
Bo są zamknięte klapy, wiesz?
Ale czad!
No też wnęki bardzo ciekawe.
Ej, fajnie. Podoba mi się. No tak, jakbym miał tyle pieniędzy, też bym tak robił.
On jest, on jest bardzo cichy na y, niskich obrotach.
Potem się wkręca.
Jak się wkręca, to jest naprawdę, ale też nie będziemy gazować.
No tak, umiem otworzyć, umiem, czy sobie poradzę? Poradziłem sobie.
O cię chuj.
O cię chuj.
Easy, easy, no shit.
No nie, no tu dnia pierdolenia. Tu nie ma miękkiej gry. Ile to ma koni?
pięćset pięćdziesiąt na low booście. Teraz ma około zero przecinek osiem do ładowania.
Aha. No dwa.
Bardzo malutko.
Fajnie. Kurwa, czy ty masz czas jeździć tymi wszystkimi autami?
Jest ciężko z czasem. <laughs>
Cholera, to jest... Codziennie rano wstajesz tak. Ja wiem, jak to wygląda, to jest N, due, Rike, fan, dobra ty. <laughs> Tak na pewno to wygląda. No i chyba możemy przejść do trzeciego auta.
Dokładnie. Jest to dla miłośników starszej motoryzacji, tej bardziej legendarnej E dziewięćdziesiąt dwa, M trzy, V dziesięć, znaczy V osiem.
To już jest legenda, dokładnie. Wszystko... V osiem.
<laughs> Za dużo tego.
To jest wszystko oryginalne. <laughs> Za dużo tych samochodów. To jest oryginalne malowanie? Takie wyszło, czy było coś...
Tak, tak. Melbourne Red dokładnie się nazywa. Cała oczywiście folii zabezpieczającej karbony.
Fajne. Ile ma nalotu? No bo to już jest, wiesz, legenda...
sto czterdzieści tysięcy.
Czyli nie tak dużo.
Złe za to jest auto.
Z U S A. No to trochę z zawartości spada, wiecie, jakby to było niemieckie albo Salon Polska, to już w ogóle byłoby warte tryliardy dolarów. Ale to też dalej trzyma swoją cenę i raczej już chyba nie spadnie.
Tak, tak. Jeszcze tyle co zostało włożone, to też temat na kolejny ten odcinek, <laughs> można by powiedzieć.
No właśnie, co tu zmieniłeś, może opowiedz. No to spróbujmy to streścić, co tak na szybciocha pozmieniałeś w tym wozie.
Yy, no to pokrótce.
Hamulce?
Hamulce przede wszystkim z własnym logo Oczywiście yy, przód jest od R S pięć.
Od Audi?
Yy, ty-, tył jest od Alfy, zaciski,
Gienek! Wykręcaj to, od Audi jest B M W. Profanacja.
yy, felgi, dokładki,
Od Audi.
Daj nasadkę.
yy, troszeczkę wnętrze, yy, wnętrze odnowione, yy, pakiet ka-, cały karbonowy i układ wydechowy.
Ale to od kogo? To nie jest oryginalny jakiś pakiet od niej taki, to jest oryginalny.
Co?
Nie, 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 to jest custom.
Nie, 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 nie. To jest z Anglii ze spasowaniem dramatycznym, można powiedzieć.
<laughs> Pokażmy w środku.
Ale bardzo ciekawe. W środku jest y, seryjnie, ale dość, dość ładnie.
Fajnie. Lepiej niż tej naszej. U nas taka na placu stoi, jak widzowie pamiętają. Fajna też taka, tylko u nas przodu nie ma. I wnętrzem, we wnętrzu jeszcze trochę krwią pachnie. Nie no.
W przyszłym tygodniu będą mi zakładać kolektor dolotowy karbonowy Eventuri oraz dolot.
Tu nie ma pierdolenia.
Także będzie ładnie.
Liczyłeś, liczyłeś sobie, ile te wszystkie twoje auta mogą kosztować?
Łącznie?
Łącznie?
Yy, wszystkie, yy, z, które, z tymi, które dojdą jeszcze w tym roku, no będzie to w okolicach yy, pięciu baniek.
O, będą jeszcze kolejne. O kurwa.
<laughs> Także już jest, już jest grubo.
Wysoko. Nie chcecie mnie adoptować może, wiecie? Ja fajnie, ty też tam na autach się też znam, podriftujemy razem, wiesz, fajnie będzie.
Dobra, możemy. <laughs>
O, super. Mazek buduje też M dwa. Za dużo wam my nie pokażemy, bo...
Raczej naprawia.
A raczej naprawię, znaczy w sumie już buduję, bo z tego co tam widziałem na filmach, to na... I tam z silnikiem jakieś były problemy na gwarancji, coś takiego.
Yy, tak, tak. Znaczy no, gwarancji to auto już nie ma, także będzie zabawa.
To już... No to u niego e, na YouTubie zobaczycie, jak M dwa powstaje.
Dokładnie. Za niedługo będzie odcinek.
My za dużo tutaj zdradzić wam na ten moment nie możemy, a teraz spróbujemy nimi wyjechać i zróbmy jakieś fajne przebitki.
Kurwa, takie rzeczy to ja na filmach widziałem. Vin Diesel, kurwa, te sprawy.
Gieniu, ale to właśnie jest film. My go robimy.
Pobudź mnie. <laughs>
<laughs> To jest właśnie, to się, to się nie dzieje naprawdę, to jest wszystko fikcja, my w Photoshopie te auta zrobiliśmy. Tuning do granic możliwości, nawet szybki i wściekły, są ledy pod maską. Pod kurwa, co ja gadam już, jestem zbyt bardzo podjarany kolejny raz. Zaczyna mi się ta seria podobać, że jeździmy po garażach, gdzie spotykamy super fury. Ledy pod autem, o. Nielegalne, bo nielegalne, ale większość aut nie spełnia norm. Fury wyprowadzone, jak widzicie. Niestety zaczął padać deszcz, co nam trochę uprzykrza robotę. Trochę w Gliwicach chyba za długo posiedzieliśmy, ale sprawdźmy, jak gadają, bo chyba na to czekamy. Sąsiedzi chyba na to raczej nie czekają, ale to...
Aj, tam nikt się nie przyczepi.
A chuj z nimi.
Tylko czekajcie, bo jeszcze zapomniałem, M osiem jeszcze.
O kurwa, fajnie, zapomniał o jednym wozie, nie?
No, dobra, to jeszcze M osiem muszę przywieźć.
Można? To przyniesiemy osiem.
Dobra.
Ja, ma, ja nie mam skarpetek na wszystkie dni tygodnia, a on ma auta na każdy dzień tygodnia.
O, yy, od czego zaczynamy, szefie?
Czekaj, o to.
No po kolei M cztery. Tutaj dojechało M osiem właśnie.
cztery? Ale tutaj nie ma co pokazywać.
Tu nie ma, to jest zagumnie seria. Ale sprawdźmy, jak gada, bo tutaj coś dubałeś. O tym aucie w sumie nie wspomnieliśmy na samym początku.
Coś tam dłubnięte, no.
Jest inny wydeszek, moi drodzy. Jest e, skrzydło. To już pewnie widzieliście, o nim nic nie powiedzieliśmy też, ale jest dość mocno kontrowersyjne. Jak ludzie w internecie to odbierają?
Tak, tak. Yy, bardzo fajnie, ponieważ są podzielone opinie. Jak coś wzbudza kontrowersję, to jest, znaczy, że dobrze.
Czyli... No tak. Nieważne jak mówią, ważne, żeby mówili.
Najważniejsze, żeby nazwiska nie przekręcali.
O właśnie.
<laughs>
Ma, mazak. Nie, nie, nie przekreślać na mazak, bo też jest taki youtuber. No. Dobra, jak to gada? Dobrze gada w chuj. To teraz pora na V osiem. Seryjny czy porobiony?
Bardzo porobione.
Ba... O kurwa, bardzo porobiony. To ja może dalej stanę, bo wiem, jak porobiona fała może brzmieć. Specyficznie brzmi, chyba spodziewałem się czegoś innego po V C. Ta trochę tak dziwnie brzmi. O, Lamborghini i spaghetti. Sąsiedzi. Sąsiedzi na pewno muszą go nienawidzić, tu nie ma opcji. No mi się wydaje, że jakieś pielgrzymki musisz mieć co jakiś czas pod chatą i jajami rzucają, bo to... Ja bym na miejscu tych sąsiadów tak robił, przecież nie będą mi hałasować pod chatą, nie?
No i teraz Zeta, ostatnia.
dwa J Z, czyli... Mm, kwintesencja piękna. Tak być powinno.
O to chodziło!
O, o to chodziło! Potężna.
Ja.
Oczy! <laughs>
To jest kurwa chory wóz!
Chory wóz.
Chory.
Leciał ogień?
Był ogień.
Były marchewy, to sążne.
Były. Sążne marchewy, moi drodzy, były.
<laughs>
O, w mordę. Imponująca flota. Gratuluję ci posiadania takich samochodów i zazdroszczę zarazem, bo to chyba wszystkie twoje auta.
Dziękuję bardzo.
Czy jeszcze...
O, prawie wszystkie, jeszcze jedno płynie, a drugie do odebrania.
O, to będziemy mieli motyw, żeby przyjechać tu drugi raz. I ja wtedy wezmę M cztery Cabrio i na pewno poupierdalamy o wiele bardziej niż teraz. Przyjedziemy za dnia, żeby można było więcej fajnych rzeczy nagrać. Naprawdę fajnie.
Może coś ja na koniec jeszcze powiem. Wiecie, co jest najlepsze w posiadaniu tych wszystkich aut?
No daj.
Bycie w, w tym wszystkim normalnym człowiekiem.
To prawda, no bo nie, właśnie, to też było moje takie pytanie, które przygotowałem sobie do ciebie, możemy je tutaj w sumie pod koniec wrzucić, e, bo ty jeszcze uczysz się, studiujesz, jak to jest u ciebie?
<laughs> Uczę się technikum.
Bo ja, jak odbierają cię rówieśnicy?
<laughs> A wiesz co, normalnie, no, jak, jak, jak każdy inny, powiedzmy to, uczeń.
<laughs> Ale wiesz, jest taka na pewno grupka, że szydzi, że o ja, to ten idzie, co tam kurwa stary ma Lambo i ten, czy...
<laughs> Nie, bo jestem, jestem no, nie, nie. Wiesz co, nie, raczej nie ma takich ludzi w tej szkole, a wiesz co, na pewno są tacy ludzie, ale raczej oni tak w twarz nie mówią tego. Yy, tak z boku gdzieś raczej tak mówią, ale ja jestem normalny wobec wszystkich, więc...
No też... No właśnie, jeżeli jesteś normalny w tym wszystkim, no to też na pewno masz o wiele lepiej.
Więc jest spoko.
Dobra, dzięki ci w takim razie wielkie za dzisiaj.
Dzięki.
Wam również dziękuję. Przypominam o subskrypcji, łapeczce w górę i komentarzu, jeżeli chcecie jeszcze zgarnąć hajs.
A jak smakował energetyk?
Bardzo dobry, bardzo dobry.
<laughs> Super.
<laughs> Jeszcze raz, na razie i do zobaczenia.